Witam Państwa w kolejnym podsumowaniu tygodnia. Co dzisiaj? Migranci przecież nie mają robaków. Jacek Karnowski, poseł Platformy i jego złote myśli. Reparacje od Niemiec. Temat zamknięty. Cicho, cisza. Oddajmy głos Kołodziejczakowi. Za czterdzieści dni benzyna będzie po pięć dziewiętnaście. Odliczamy. I nasz stały kącik, by żyło się lepiej wszystkim. Kilka dni temu Komisja Europejska przyjęła pakt migracyjny. Co to oznacza? Wszystkie kraje członkowskie, w tym Polska, będą musiały przyjąć łącznie w każdym roku cztery i pół miliona migrantów. Głosowały za tym oczywiście wszystkie partie koalicji trzynastego grudnia, które są w Polsce. Głosowała za tym Platforma Obywatelska, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, P S L oraz Lewica. Pamiętacie referendum, które odbyło się w Polsce i między innymi to było główne pytanie? Tusk zbojkotował to referendum, a później je unieważnił. Głosowali wszyscy europarlamentarzyści poza panią Magdaleną Adamowicz. Ona musiała gdzieś wyskoczyć, być może doglądać jedno ze swoich mieszkań. Pani Magdalena Adamowicz niczym Piłat umyła ręce i oddała swój głos dla jednego z eurodeputowanych z Hiszpanii, który oczywiście głosował za. Jak widać, w tak ważnej sprawie dla wszystkich Polek i Polaków, ważnej sprawie dla całej Unii Europejskiej, pani Magdalena Adamowicz z Platformy Obywatelskiej wybrała inne zajęcia. Gdyby ten głos oddała komuś z PiS, by był to jeden głos więcej za tym, żeby nie przyjmować tak złych rozwiązań. I wracamy do Jacka Karnowskiego. Jacek Karnowski w wywiadzie dla Radia Z wziął oczywiście swoją partyjną koleżankę w obronę. Co stwierdził? I możemy to zacytować. Określił działanie pani Adamowicz jako działanie odważnego człowieka, bardzo doświadczonego i troszczącego się o los imigrantów.
Poseł Adamowicz de facto umyła ręce, no nie zagłosowała, ale przekazała głos europosłowi hiszpańskiemu, który zagłosował za paktem migracyjnym. No przecież mówiliście, że nie będziecie popierać paktu migracyjnego, a tutaj no, pośrednio to robicie. No, tak to wynika.
Ja powiem tak, pani, Przepraszam, pani redaktor, pani Magdalena Adamowicz jest bardzo odważnym człowiekiem, bardzo doświadczonym i bardzo czułym na los imigrantów.
Tak wy...
Pan Karnowski chodzi po mediach i opowiada te swoje dyrdymały, opowiada je również w parlamencie, ale mogę powiedzieć coś panu Karnowskiemu. Panie pośle, to Niemcy i Francuzi spowodowali ten problem. To Niemcy i Francuzi kolonizowali Afrykę, a dzisiaj Afryka przychodzi po swoje, wracając do swoich kolonizatorów. Polaków tam nie było. Dlaczego my mamy odpowiadać za problemy, które oni stworzyli? Po drugie, okłamaliście Polki i Polaków.
Chłopie, ty się zastanów. Zastanów się. Ty okłamałeś czterdzieści milionów Polaków prawie.
W kampanii wyborczej mówiliście, że nie będzie tu żadnego migranta, że nie będziemy musieli przyjmować migrantów, nie będziemy musieli za nich płacić, bo przecież przyjęliśmy miliony ukraińskich uchodźców wojennych. Okazuje się, że była to kompletna ściema. Tak jak nie załatwiliście K P O, tak migranci są już w blokach startowych i czekają na wejście do Unii Europejskiej i czekają na wejście do Polski. Proponuję, żeby pan tych wszystkich migrantów przyjął do siebie, do Sopotu. Ciekawe, co na to pańscy wyborcy. Minęło prawie sześćdziesiąt dni rządów Donalda Tuska. Oczywiście ze stu konkretów nie spełniono znakomitej większości, ale co zrobił Donald Tusk? Oprócz tego, że w ostatnim tygodniu był na nartach we Włoszech, zamknął temat reparacji wojennych, które chcemy uzyskać od Niemiec. Spotkał się z kanclerzem Scholzem i powiedział, że wszystko jest uzgodnione z naszym partnerem. Przez osiemdziesiąt lat ta sprawa była ością niezgody. Ta sprawa budziła wiele emocji zarówno w Polsce, jak i w Niemczech. Postawiliśmy tą sprawę jasno, pokazaliśmy raport, pokazaliśmy te biliony złotych, które Niemcy są winni Polkom i Polakom za morderstwa, za grabież, za niszczenie Polski podczas drugiej wojny światowej. Tusk zamknął to jednym spotkaniem z Scholzem. Przyszedł Donald Tusk na konferencję z kanclerzem Scholzem i ogłosił, że dogadał się z naszym niemieckim partnerem, a reparacji nie będzie. Koniec, do widzenia, sprawa zamknięta. Taki premier to skarb. Przychodzi, rozwiązuje temat od ręki. Po co nam są te biliony, po co te pieniądze dla Polek i Polaków na rozwój naszego kraju? Mogą zostać przecież w Niemczech. Przyszedł, powiedział i załatwił.
Ważne, że już nie musimy się tym problemem zajmować. Ot król Europy. Cały internet, pokazując Donalda Tuska, śmieje się für Deutschland, für Deutschland.
Für Deutschland.
Jak mówił klasyk, czy Platforma Obywatelska jest partią niemiecką? Dzisiaj Tusk sam odpowiada na te zarzuty. Takie załatwienie przez Tuska sprawy reparacji pokazuje tylko jedno. Widzimy dzisiaj, gdzie są jego mocodawcy i gdzie są jego szefowie. Grupa Webera ciągle żywa.
Danke für alles.
Wiceminister rolnictwa pan Kołodziejczak. Szybciej mówi niż myśli. Jego słowa docierają do jego mózgu naprawdę długo. Ostatnio się zagalopował i został nagrany, jak krytykuje swojego pryncypała, ministra rolnictwa Siekierskiego, za to, że nic nie robi. Gdy był zapytany o to w wywiadzie radiowym, zaczął mówić zupełnie coś innego. Zresztą zobaczcie sami.
No to jaki, panie ministrze, jest podział zadań w ministerstwie? Pan jest od za i tutaj taki generator powinien się pojawić, ale się nie pojawi, więc ja mówię pi, pan jest od za pi, a od czego jest pana szef minister Siekierski?
Minister Siekierski bardzo ciężko pracuje i jest bardzo dobrym ministrem. Ja tutaj nie mam najmniejszych wątpliwości. Ja tylko...
No ale pan namawiał, namawiał na spotkaniu, żeby zmobilizowano pana Czesława Siekierskiego, żeby się wziął do roboty.
Nie, nie.
Ja jestem od zapierdalania. Od przyjeżdżania tu, mówienia co jest, co widzę. Od podejmowania decyzji w ministerstwie jest minister Siekierski. I zacznijcie od niego wymagać. Zacznijcie od niego wymagać. Od Siekierskiego. Wyjdź i powiedz do telewizji, żeby minister Siekierski się wziął do roboty.
No to, to zaprosimy go tutaj na, na granicę.
Co zaprosi?
Kołodziejczak to też jest nasz skarb narodowy, a bardziej okaz. Krytykował U S A, krytykował Unię Europejską za to, że on nie może handlować z Rosją. Później pojechał do Brukseli załatwić embargo na towary, które przyjeżdżały do nas z Ukrainy. Przesiedział kilka godzin na korytarzu, wrócił do Polski i powiedział, że rozmowy były bardzo owocne. Aktualnie, gdy jest już wiceministrem rolnictwa, towary z Ukrainy jadą do nas szeroką ławą, stąd też olbrzymie protesty rolnicze w całej Europie, ale również w naszym kraju. Kołodziejczak to człowiek obdarzony mocnym kręgosłupem moralnym. Krytykował Donalda Tuska, krytykował Kosiniaka-Kamysza, krytykował Hołownię, krytykował panią Srokę, aby później razem z nimi wejść do rządu.
Bo polityka jest bardzo mocno powiązana z tym wszystkim, co się dzieje. Ja to dzisiaj widzę. I są potężne naciski z różnych stron i tylko ludzie naprawdę z mocnym, twardym kręgosłupem mogą zajmować yy, wysokie stanowiska, bo się nie ugną.
Oni dali dupy, ale ja na tacy przyniosę wam te ich świńskie zakłamane ryje, tych wszystkich polityków i rzucę wam pod nogi!
Brawo! Brawo! Brawo!
Wszystkie!
Drodzy kierowcy, już za czterdzieści dni staniemy się świadkami cudu gospodarczego drugiej Irlandii, albo jak tam sobie wolicie. To Donald Tusk obiecał, że w pierwsze sto dni jego rządu paliwo w Polsce będzie po pięć dziewiętnaście, konkretnie benzyna. Pstryknie palcami i to się wydarzy. Taki jest mocny.
Wystarczy jedna prosta decyzja, żeby benzyna w Polsce kosztowała nie ponad sześć złotych, tylko pięć złotych. Mam bardzo konkretne rozwiązanie, które mogłoby dzisiaj spowodować, że, cen, że benzyna jest naprawdę po pięć złotych i to nie są żadne cuda. Dziennikarka zadała mi pytanie, a gdyby pan był premierem, to ile, po ile byłaby benzyna? Ja powiedziałem po pięć dziewiętnaście. I mogę to dzisiaj powtórzyć. Znaczy, tak, dzisiaj benzyna byłaby po pięć dziewiętnaście.
Przypomnę Państwu te obietnice Tuska oraz pani Leszczyny, która tak bardzo zna się na rynku paliw, że jednak została ministrem zdrowia.
A kiedy, pani poseł?
Redaktorze, wystarczy yy,
pięć dziewiętnaście to będzie ile? Miesiąc, dwa, trzy, pół roku po objęciu władzy przez Platformę?
yy, w ciągu stu dni rozbijemy, w ciągu stu, stu, stu dni, nie, ja nie przywiązywałabym się do tego pięć dziewiętnaście, ale w okolicach pięciu, w okoli, okej, w okolicach pięciu.
W ciągu stu dni pięć dziewiętnaście zobaczymy na stacjach paliw, tak? No, no ale to nie ja mówiłem, tylko Donald Tusk, więc jeżeli mamy się przywiązywać, czy nie do słów Donalda Tuska?
Znaczy, panie redaktorze, tak, do słów Donalda Tuska trzeba się przywiązywać, bo one wszystkie staną się rzeczywistością po wyborach.
Okej. Mhm. I pani poseł, to jest gwarancja, że w ciągu stu dni cena paliwa będzie pięć dziewiętnaście.
Tak, i powiem panu dlaczego.
Okej, zamieniam się w słów.
Bo rozbijemy monopol y, Orlenu.
W życiu bym nie pomyślał, że sto tak gigantycznych, często, bo nie wszystkie są tego kalibru, rzeczy ktoś odbierze, że nie będą realizowane w ciągu kadencji, czyli czterech lat, tylko, tylko w, w ciągu kilkunastu tygodni. Przecież to jest absolutnie niemożliwe i my tego nie deklarowaliśmy.
Stu konkretów na sto dni. Polki i Polacy wynajęli was, mnie, do wygrania dla nich, dla stu konkretów na sto dni.
I na koniec nasz stały kącik, by żyło się lepiej wszystkim. Pani Emilia Wasilewska została właśnie członkiem Rady Nadzorczej Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Gratulujemy oczywiście wielkiej ścieżki kariery i przyszłości przed panią Emilią. Jej drogą podążył Krzysztof Pałka, również zasiada w Radzie Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Co łączy panią Wasilewską i pana Pałkę?
Oboje są działaczami Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni. Pamiętacie, co Szymon Hołownia mówił dwa tygodnie temu? Że koniec z tłustymi kotami, że odpolityczni spółki Skarbu Państwa, że żaden działacz Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, żaden polityk Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, ani osoba z nim związana nie będą zasiadać w spółkach Skarbu Państwa, że będą konkursy, że wszystko będzie transparentne i przejrzyste. Dzisiaj widzimy, że to była ściema. Dzisiaj widzimy, że za chwilę zabraknie Szymonowi Hołowni jego partyjnych działaczy, żeby rozsiąść się w tych kuwetach tłustych kotów. Swoją drogą, gdyby zastanowić się, kto sprawuje nadzór ministerialny nad Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, to wychodzi, że to jest pani minister Wtopa Hennig-Kloska, wiatraki, lobbyści, a dzisiaj tłuste koty w spółkach Skarbu Państwa. I na koniec mały bonus. W tym samym momencie, gdy Komisja Europejska przegłosowuje pakiet migracyjny dla Europy, w tym samym momencie, gdy w całej Europie, w tym w Polsce, trwają największe protesty rolnicze przeciwko Zielonemu Ładowi, w Sejmie trwa Mam Talent, no, bez udziału marszałka Szymona Hołowni, prowadzącego tam nie było, ale pani Jachira, pani minister Kotula, pani Wanda Nowicka świetnie się bawiły, zamieniając Sejm w salę taneczną. Tak protestowały przeciwko przemocy kobiet. Zobaczcie sami.
Bania u cygana, bania u cygana, hej! Bania u cygana do rana! Bania u cygana, bania u cygana.
Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie kolejnego odcinka subiektywnego podsumowania tygodnia. Jeżeli Wam się podobało, dajcie lajka, dajcie dzwoneczek, włączcie subskrypcję i podajcie to dalej. Do zobaczenia w kolejnym tygodniu.